Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Piątek, godzina 21. Dawno nie było żadnego vloga, więc uznałem, że nastał ten czas, żeby w końcu <laughs> może coś wrzucić vlogowatego. Tak pokrótce może przedstawię, jak wygląda cała sytuacja w ostatnich 2 miesięcy bez jednego materiału, który był prezentacją, który był zresztą wcześniej nagrany. Tylko było trzeba to po prostu posklejać. Więc tak. Jak dobrze zauważyliście, brałem udział w materiale na kanał Do Roboty. Link poniżej, jakby ktoś nie widział. Miał być z tego materiał, z tej instalacji. To znaczy z samej realizacji miał być materiał. Aczkolwiek, no, niestety tynkarze mnie uprzedzili i zaczęli tynkować. W momencie, kiedy wychodziłem z budynku, 3/4 już było otynkowane, więc no nie byłoby zbytnio co pokazywać oprócz buły, brzydko mówiąc, peszli na suficie, buły na podłogach i na parterze, na suficie, na uchwytach. Więc ominąłem to. Jeżeli ktoś obserwuje mnie na Instagramie, to na pewno zauważył, że były takie wrzutki z dziwnych rzeczy, z jakimiś pętlami ogromnymi na suficie podwieszonymi. To jest właśnie ta inwestycja. Marku, pozdrawiam, tak przy okazji. Inwestora. Więc tak, zakończyłem tamtą inwestycję. W międzyczasie zdążyłem zrobić jeszcze jedną inwestycję. Fajny domek parterowy, ale nie uważałem, żeby to był jakiś super materiał na nas. Super materiał na materiał. O, masło maślane. Na następny materiał, który może się pojawić na kanale. Z tego powodu, że większość rozwiązań, które tam zostały zastosowane, były praktycznie takie same jak na poprzednich realizacjach, więc no nie było sensu kręcić materiału na temat tego samego. Żeby nie robić masła maślanego, tak jak teraz przed chwilą mówiłem, również i na kanale, bo to jest bez sensu. Po co powtarzać to samo w kółko? Z ciekawych rzeczy, które Wam obiecywałem i zresztą zostaną zrobione, oprócz tej jednej, czyli tej realizacji, która jednak była na tej roadmapie mojej jakiejś tam nowych materiałów, będzie obiecywane laboratorium. Na pewnym kanale pojawiło się coś nawiązującego do mojego laboratorium. Nie będę podawał nazwy, jeżeli ktoś ogląda tamten kanał, to wie, o co chodzi.
Aczkolwiek ja tak czy siak to zrobię. No choćby świat się walił, tak czy siak to zrobię, bo uważam, że jest to warte gry, warte świeczki. Z innych rzeczy ciekawych, może mi się uda to nakręcić. Zaraz Wam pokażę. Tylko muszę znaleźć magiczny przycisk obracania kamery, którego nie widzę. No, to może tak pokażę. Jest wymiana. O, tam jest gdzieś antena LTE. Jest czy nie ma? O, tam na górze. O, o, o. Czekajcie, próbuję Wam to pokazać. O, tam. Jest antena LTE. Która no w tym akurat specyficznym przykładzie nie daje sobie rady. Ogólnie jest spoko. W terenach otwartych naprawdę uzyski z tej anteny są bardzo, bardzo zadowalające. Aczkolwiek w moim terenie, gdzie BTS tak naprawdę jest za górką, plus do tego dochodzi las i ogólnie teren zabudowany, praktycznie zaraz, zaraz przy antenie są drzewa. No nie daje rady, no po prostu nie daje rady. Udało mi się znaleźć w końcu tą antenę taką, mam nadzieję, że wymarzoną do LTE, do LTE Plus i wszystkich ultra i tak dalej, jak zwał, jak zwał, jak zwał. Chodzi o to, żeby była jakakolwiek agregacja i żeby to poprawnie działało. Znalazłem w końcu tą antenę na pewnej grupie na Facebooku. Z tego co pamiętam, to chyba jest grupa monterzy RTV SAT. Antena dość śmieszna. Damian, jeżeli mnie oglądasz z Damosa, <laughs> to wiesz, o co chodzi. No, wygląda śmiesznie, naprawdę wygląda śmiesznie. Wyglądają jak dwie przednie części rekina. Jak to się nazywa ten rekin? Rekin. No ten takim z zębami na przodzie. No zapomniałem, napiszcie w komentarzu po prostu. <laughs> To tak wyglądają mniej więcej te anteny. Może Wam linka pod spodem wrzucę, ale dopiero na tym materiale, jak będę to testował, bo zobaczymy, czy ta antena da radę. Jak da radę, to na pewno będzie link do tej anteny, bo z tego co widzę po uzyskach, jakie udało się instalatorom zrobić na tej antenie, no jest jakieś światełko widzę w tym, że to LTE będzie działać. Dlaczego dalej pchnę w stronę LTE? Z prostej przyczyny.
Firma, która ma mi docelowo dostarczać światłowód, niestety boryka się z problemami biurokratycznymi, to znaczy chodzi o przejście przez tory kolejowe. No, z tego powodu, że mamy sytuację w kraju, jaką mamy, nie będę tego rozwijał, bo szkoda szczępić ryja, powiem brzydko. Wszystko się odwleka i trwa o wiele za długo niż powinno trwać. Więc jeżeli ta antena LTE będzie działać poprawnie, to LTE u mnie zostanie jako backupowe łącze w razie W, gdyby miało gdzieś zerwać te światłowody przy burzy, jakieś drzewo miałoby się przewalić, czy tego typu jakaś historia miałaby nastąpić. Z ciekawych rzeczy, które ostatnimi czasy nastąpiły w mojej firmie, znaczy w firmie w sumie nie nastąpiły żadne ciekawe rzeczy. Nastąpiło coś ciekawego? Nie. W firmie nie. Ale, znaczy w sumie w firmie nastąpi pewna zmiana. To znaczy zmiana nastąpi, jeżeli chodzi o aparaturę modułową, która trafia do rozdzielnic elektrycznych. A to głównie z tego powodu, że Eaton wycofuje się ze swojej serii, którą w tym momencie ma, i zamienia ją na serię niech przejedzie. Zamienia ją na serię X-Pol Home, tak się to nazywa chyba, która całkowicie, ale to całkowicie mi nie pasuje, z tego powodu, że nie ma w niej pełnego osprzętu, to jest raz. Dwa, wygląda źle, macałem ją, wygląda źle. Do dnia dzisiejszego nie dostałem cennika, ponieważ żadna hurtownia jeszcze nie ma cennika na tą nową serię. I jeżeli brakowałoby mi czegoś z X-Pol Home'a, muszę brać pod uwagę aparaturę przemysłową z Eatona. Więc to był taki zapalnik w mojej głowie, że no sorry Winnetou, jak to będzie wyglądać w rozdzielnicy. Namieszane oczywiście standardowo by było, czyli coś by było X-Pol Home, jak to się ładnie nazywa, a częściowo by było coś z serii przemysłowej. To jest raz. Dwa. Nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby na magazynie u siebie, którego praktycznie nie mam, ale zawsze tam jakieś podstawowe zabezpieczenia posiadam, żebym posiadał coś z tej serii, coś z tej serii. No sorry, no ale jak? Nie, ja staram się robić raczej na jednym osprzęcie, wszędzie, żeby nie mieć z tym problemów. Więc tak naprawdę pod uwagę brane są dwie marki. Na razie Wam nie będę zdradzał jakie. Pewnie się dowiecie w międzyczasie z omawiania tych aparatur, bo taki jest plan z jednej i z drugiej firmy, żeby Wam omówić tą aparaturę.
Przedstawić, jakie są plusy i minusy danych firm i danych rozwiązań. No i w sumie to są jakieś tam następne tematy, które na pewno się pojawią na kanale. Ba. Chciałem zrobić materiał na temat fotowoltaiki, ale na razie jeszcze się wstrzymuję z tego powodu, że no, informacje, które mam, to znaczy wiedzę, którą mam, są na ograniczonym poziomie, a jak na razie nie mam gdzie, może nie tyle co gdzie, co od kogo przyswoić tej wiedzy w takim zakresie, żeby można było o tym mówić i nie robić sobie strzału w kolano. Więc to są rzeczy, które na pewno gdzieś się tam znajdują. Jeżeli chodzi o Laboratorium Luksia, na pewno, jeżeli pierwszy odcinek się Wam spodoba, a pierwszy odcinek będzie w pewnym sensie w dwóch częściach, czyli będzie część pierwsza i część druga, ze względu na to, że no po prostu nie jestem w stanie tego zrobić w jednym materiale, bo po pierwsze zajmowałby, strzelam, w okolicach 30 minut, to jest raz. Nikt by tego nie oglądał całego. Wszyscy byście sobie albo tryb przyspieszony, albo byście sobie to przeklikiwali, co jest bez sensu dla mnie. Tak by to wyglądało, więc na pewno będzie to rozbite na dwie rzeczy. Drugą istotną sprawą, jeżeli chodzi o rozbicie na dwa odrębne materiały, jest to, że nie mam dostępu do niektórych sprzętów. Nie będę na razie mówił do których. Ci, którzy mają wiedzieć, to wiedzą. Którzy obserwują ten drugi kanał, który zrobił w pewnym sensie to, co ja chciałem zrobić. I ja wcale nie mam zamiaru robić tego, żeby udowadniać sobie i wam, że tak jak ja robiłem, czasami mi się zdarza, że jeszcze robię na niektórych inwestycjach, to jest poprawne albo niepoprawne. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby sprawdzić, inaczej, może nawet nie tyle sprawdzić, co obalić po prostu co po niektóre mity i spekulacje na temat niektórych rozwiązań, których teoretycznie nie powinno się stosować, wręcz nie wolno, a tak naprawdę w życiu codziennym sprawdzają się, działają, nic się nie dzieje, nic się nie psuje. Dobra. W sumie to jeszcze Wam jedną rzecz pokażę. Jak już odpaliłem tego vloga, to czemu nie?
Moje autko wygląda na dzień dzisiejszy o tak, jest piątek, więc jest czyściutko. Wczoraj sprzątałem, tak, <laughs> wczoraj sprzątałem samochód, bo musiałem, po prostu musiałem, bo już nie byłem w stanie nic do samochodu włożyć. No niestety dwie inwestycje w międzyczasie robione spowodowały to, że miałem załadowany samochód, pokazuję, do tego poziomu, cały. I potem tylko było nawarstwianie do góry. Czyli niepotrzebne przewody, niepotrzebne maszyny, no dużo niepotrzebnych rzeczy, dużo śmieci, pustych bębnów i innych dziwnych rzeczy. Więc no tak to wyglądało, więc wczoraj musiałem podjąć decyzję po przyjeździe do domu, że będę siedział do godziny 21 i sprzątał samochód, póki nie zaczął padać. Co chciałem Wam pokazać? Pokazuję. Od miesiąca jestem właścicielem nowego... Czekajcie, jak sobie stanąć, żeby mnie było widać. O, teraz mnie widać. Od miesiąca jestem właścicielem nowego miernika. Zaraz mnie niektórzy zjedzą, że to nie jest miernik, tylko to jest tester. Tak, to jest miernik. Owszem, ja wiem, że to jest Chinol, ale ja uważam to urządzenie za miernik w przeciwieństwie do tego, co miałem wcześniej, bo poprzedni też można uznawać za miernik, ale nie ma takiej dokładności jak ten. Ten ma o wiele lepszą dokładność. Jest to miernik do telewizji naziemnej DVB-T, DVB-T2, czyli H265 HEVC. Dobrze mówię? Chyba tak. I telewizji satelitarnej DVB-S i DVB-S2 oraz telewizji kablowej, z którą tak naprawdę ja nie mam żadnej styczności, praktycznie w ogóle żadnej, no ale ma taką możliwość, więc czemu nie? Na razie na nim zrobiłem dwie inwestycje, jestem bardzo z niego zadowolony, w przeciwieństwie do, inaczej, może nie w przeciwieństwie, w porównaniu do tych mierników, które miałem wcześniej, ułatwia niesamowicie pracę, co z automatu ją przyspiesza. No nie czarujmy się, czas to pieniądz. Więc bardzo mi to ułatwia życie. No i w sumie z ciekawych rzeczy to chyba tyle na dzień dzisiejszy. O, tak jest lepiej. Tak mam lepiej światło, nie wiem dlaczego. No i zobaczymy, co będzie dalej. Mam taki ogólnie jakiś dziwny, skryty plan w głowie, żeby kręcić te vlogi częściej. Tak zwane dzienne, gdyby się to tylko dało zrobić. Aczkolwiek, no nie czarujmy się, no, w ciągu dnia nie ma czasu, żeby kręcić jakiś materiał, tylko no, trzeba po prostu robić, najzwyczajniej w świecie robić.
No i w sumie tyle. No nie będę mędził dłużej, już to 15 minut trwa ponad. Po co? Nic się więcej merytorycznego nie dowiecie. Aha, jeszcze ważna jedna informacja. W sumie przypomniało mi się teraz. Chodzi mi po głowie, tylko nie wiem, jak to z tym syfem w powietrzu, który mamy. Czy to jest do zrobienia, czy nie. W pewnym sensie jest do zrobienia, ale nie wiem, jak to ugrać. Muszę pogadać z chłopakami z pewnej knajpy. Chodzi mi po głowie spotkanie ze mną. Najzwyczajniej w świecie, czyli umawiamy się w danym miejscu. Będę ja, będziecie inni, rezerwujemy sobie dość dużą część tej knajpy. Będziemy mogli na spokojnie coś zjeść, napić się jakiegoś soczku. Powinno być fajnie. Taki mam plan i to powinno wypalić. Tylko kurde, nie wiem, jak ugryźć te wszystkie restrykcje, które latają nam w powietrzu. Dobrze, kończę, bo robi się ciemno. 21. Uwaga. 21. Zaraz mnie zeżrą komary. Dzięki wielkie za to, że oglądacie. Jeżeli Wam się ten materiał podobał albo nie, zostawcie łapkę w górę albo w dół. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, zacznij go subskrybować. No i w sumie tyle. Dzięki wielkie. Na razie, cześć. Wszystkiego dobrego.